Siemano, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie kolejny odcinek serii Ranking Siły. Śmiało mówiąc, szczerze mówiąc, jest to najpopularniejsza seria na moim kanale. Ostatni odcineczek bardzo dobrze się wybił, ponieważ był to cały Jeju Island Arc oprócz postaci dzisiejsz- z dzisiejszego odcinka. No i tamten odcineczek bił dwa przecinek trzy tysiąca wyświetleń. Bardzo wam za to dziękuję, jestem mega z was dumny. Wszystkie w sumie odcinki z tej serii są najpopularniejszymi praktycznie na moim kanale, nie licząc Choi Jong-ina i Cha Hae-in, co mnie w sumie bardzo zdziwiło, bo myślałem, że to będzie taki jeden z lepszych odcinków. Dobra, w każdym bądź razie, dla osób, które pierwszy raz oglądają tą serię, albo, nie wiem, chcą usłyszeć jeszcze coś o tej serii, to teraz powiem, czym jest ranking siły, a dla osób, które już chcą przejść do właściwej tier listy omawiania postaci, macie poniżej yy, napisane po prostu, kiedy się zaczyna wszystko. W każdym bądź razie, seria Ranking Siły jest to taka seria, w której chcę stworzyć ostateczną tier listę całego uniwersum. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze na YouTubie, nie, nie, ja nie za bardzo też oglądam jakoś content solo leveling, ale jak tak patrzyłem, to nie za bardzo coś takiego jest. I oczywiście, no tak, mógłbym zrobić serię w stylu, no siema, macie tutaj, yy, znaczy w ogóle, no mógłbym zrobić z tego jeden odcinek, zacznijmy od tego, tak? No bo mógłbym zrobić tier listę, powiedzieć Sung tutaj, Beru tutaj, nie wiem, Antares tutaj, yy, Choi Jong-in tutaj, Baek Yoonho tutaj i bez jakichś większych argumentów, ale nie. Ja chcę stworzyć taką ultimate serię w stylu każda postać jest opisana w miarę szczegółowo, w sumie najbardziej jak ja mogę to to robię. No i dzięki temu, jeżeli będziecie mieli jakieś na przykład, wiecie, nie wiem, problemy do, do postaci, do miejsca w jej rankingu, możecie pójść do jakiegoś odcinka i po prostu sobie obejrzeć, dlaczego tak jest, dlaczego na przykład Baek Yoonho jest tutaj, a nie jest tutaj. Więc wiadomo, oczywiście możecie pisać w komentarzach, bo ja z, jakby ja potrafię zmienić swoje zdanie. Do Baeka Yoonho na przykład wielokrotnie zmieniałem zdanie. No i tak, dzisiejszy odcinek to będzie Baek Yoonho, Ming Byung Gu i Eunseok. Eunseok to jest taka bardzo, powiem wam, postać, no, mało popularna to mało powiedziane. Dobra, w każdym bądź razie, jeszcze dodając do całego rankingu siły, omawiam tutaj postacie, mówię mniej więcej kim jest, jego dowody na siłę, nie wiem kto co o nim powiedział i tak dalej. I najważniejszą w sumie z tego rzeczą jest chyba to, że na końcu robię tier listę, w której umiejscawiam postacie i pod koniec całej serii zrobię odcinek, w którym będę podsumowywał całą tier listę, być może jakieś mini zmiany i nie. I jeżeli chcecie wiedzieć, czym są te czerwone i żółte kwadraciki, to polecam obejrzeć y, poprzednie odcinki z tej serii. No i co? Myślę, że jak już wytłumaczyłem, to możemy zaczynać. Mniej więcej wstęp zajął mi tyle co w poprzednim odcinku, więc zaczynamy. Zaczniemy sobie od Eunseoka, który ma żółty kwadracik, chociaż myślałem trochę nad czerwonym, bo tak naprawdę no, to jest gościu, o którym coś wiemy, ale jednocześnie nie wiemy o nim praktycznie nic, ale z drugiej strony wiemy więcej niż o niektórych łowcach rangi S z Japonii. To jest taki dziwne trochę. On jest bardzo taką crazy postacią. Ogólnie nie oszukujmy się, większość osób nawet nie wie, że ta postać istniała, bo tak, pojawia się on w sumie głównie w pierwszym odcinku pierwszego sezonu, tam na początku mamy te mrówki i tak dalej, tak? No to to właśnie Eunseok jest w jakby grupie z Baekiem Yoonho i Ming Byung Gu. I oni tam ratują jakichś typów. I tam, no dobra, to już nie będę... No, sorki, musiałem tutaj zrobić mini cięcie, przepraszam za to. W każdym bądź razie, zamiast omawiać, wiecie, tak luźno, przejdźmy sobie mniej więcej do tego, kim jest Eunseok oraz takie jego mini dowody na siłę, ciężko to powiedzieć. W każdym bądź razie, Eunseok jest to koreański łowca rangi S, który zginął podczas bodajże, tutaj tego jakoś mega nie weryfikowałem, ale zginął bodajże chyba podczas trzeciego rajdu na wyłamaną bramę rangi S, znajdującą się na wyspie Jeju. To brzmi trochę jak masło maślane, ale w każdym razie tak na pewno było. Tak jak mówiłem wcześniej, ma on żółty kwadracik, był przyjacielem Baeka Yoonho i Ming Byung-gyu i to właśnie on się dla nich poświęcił, przez to oni mają takie... No, Ming Byung-gyu to w ogóle zrezygnował z bycia łowcą po śmierci Eunseoka, a Baek Yoonho no też, szczerze mówiąc, ma trochę flashbacki z Wietnamu, jeżeli chodzi o, o cały Jeju Island Arc. Ogólnie to nie widzieliśmy za dużo z jego umiejętności. Tak właściwie to praktycznie można by powiedzieć, że nic. Wydawał się być łowcą o typie wojownika, takiego asasyna, który jednocześnie potrafił tworzyć ataki takie polegające na błyskawicach, piorunach. No i podczas walki z mrówkami dawał sobie z nimi bez problemu radę, a podczas starć właśnie z silniejszymi yy, osobnikami tego gatunku też nie zdawał się mieć jakichś większych problemów. No i jeżeli chodzi o to, co on pokazał, było to zapewne plus minus połową jego siły, bo nie wydawał się on jakoś bardzo, bardzo pocić. No to można powiedzieć, że on dorównywał albo nawet delikatnie przewyższał powstrzymującego się Baeka Yoonho, ale też ciężko powiedzieć, czy on zasługuje Eunseok na jaką rangę on zasługuje, bo nie oszukujmy się, chłop, wiecie, powstrzymujący się Baek Yoonho to jest tak naprawdę low tier ranga S, a Eunseok wydała się być troszkę silniejszy, bym powiedział nawet, od Baeka Yoonho i ciężko stwierdzić w sumie, na jaką rangę zasługuje, jeszcze o tym przemyślę, ale szczerze Eunseok to jest chyba największy problem, szczerze mówiąc, w tym odcinku. Dobrze, Eunseok omówiony. Tak jak mówiłem, ma on żółty kwadracik. Dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi z kwadracikami, zapraszam do poprzedniego odcinka, w którym wprowadziłem ten motyw. Nie, no tak naprawdę to sobie jaja robię. Żółty i czerwony kwadracik to są po prostu oznaczenia, które mówią o tym, czy wiemy, ile wiemy o danej postaci. Bo jak postać nie ma kwadracika, no to wiemy o niej wystarczająco, żeby móc w ogóle... Wiemy o niej dużo, o, tak bym powiedział, wiemy o niej wystarczająco, żeby bez większych problemów móc ją umiejscowić. A jest czerwony kwadracik, to wiemy, że ta postać istniała. Być może wiemy jakąś jedną jej umiejętność, ale zazwyczaj nie i to jest czerwony kwadracik, a żółty kwadracik to jest postać, o której wiedzieliśmy, co zrobiła, co dokonała, od kogo dostała na dziurę, kto co o niej powiedział. W każdym bądź razie.
Sobie robię jaja, no bo ja nie będę was odwołał do poprzednich odcinków, jak nie chcecie oglądać, no ale też dla nowych widzów to sobie w ogóle fajnie by było, jakbyście wiedzieli, o czym ja w ogóle gadam, tak. W każdym bądź razie, teraz powiem sobie o Ming Byung Gu, i tutaj znowu będzie masło maślane, ale jest to koreański łowca rangi S, który przez pewien czas był na zawodowej emeryturze i starał się wieść normalne życie, ale no nie udało mu się, zginął z ręki króla mrówek, można tak powiedzieć, przez króla mrówek podczas czwartego rajdu na włamaną bramę rangi S, znajdującą się na wyspie Jeju. Aż się jąkam, bo to jest trochę trudne do powiedzenia. Tak jak mówiłem, został zabity przez króla mrówek, był healerem, czy tam supportem, wiecie, support healer, wiecie, że on oprócz healowania to jeszcze supportował, który według mnie, ogólnie, Ming Byung Gu według mnie, no nie wiem, czy był, czy była jakaś postać tej klasy, w sensie o klasie support healer, która była lepsza niż Ming Byung Gu. No nie oszukujmy się, ale no jeżeli chodzi o postacie tej charakterystyki, to naprawdę ciężko szukać. W sensie, tutaj spoiler dla osób nie czytających manwy. Yy, generalnie to nie wiem, czy pamiętacie, Beru miał umiejętność healowania się. I on był lepszym healerem, ale nie był lepszym supportem, bo wiecie, Beru ewoluował, więc jego umiejętność też ewoluowała. Ta ukradnięta od Ming Byung-gyu, ale no myślę, że jednak Ming Byung-gyu jednak jest najlepszym w sumie supportem tego typu. I tak, tutaj wypisałem sobie po myślniku takie najważniejsze rzeczy, które Ming Byung-gyu tak naprawdę dokonał. W każdym bądź razie, Ming Byung-gyu tak, potrafił dawać naraz potężne buffy całej koreańskiej drużynie i ogólnie wydawał się, albo on po prostu tworzył takie wrażenie, tej Ming Byung-gyu, że nie sprawiało mu to najmniejszych problemów dawanie buffom. I dzięki jego wzmocnieniom cała drużyna koreańska dosyć szybko w sumie pokonała Królową Mrówek i to też bez jakichś takich większych problemów, bo tam naprawdę nikt nie umarł, <laughs> co na loch rangi S, jeżeli chodzi o raid, jest dosyć mocne. I dzięki jego właśnie wzmocnieniom, na przykład taka Cha Hae-in dostała wręcz skrzydeł. To było strasznie mocne i był on w stanie Był on w stanie dosłownie w ułamku sekundy zregenerować czyjąś kończynę, nawet dwie. I to, jak mówiłem w odcinku z Son Ki-hunem, tam jak był, yy, tam była Hansemi, to byłem podjarany tym, że ona dosłownie w parę sekund jest w stanie zregenerować komuś całą kończynę, to Ming Byung-gyu sobie tak od, od pstryknięcia palca regeneruje dwie naraz. I to jeszcze u dojebanego typa, którym jest <laughs> Ma Dong-guk, w sensie nie wiem, czy raczej doje... Znaczy no nie no, musiał więcej po prostu tam wszystko zregenerować. I według mnie jego najciekawszą w sumie umiejętnością w arsenale był kamuflaż. Mianowicie kamuflaż to jest umiejętność podobna do tej, którą ma Sung, czyli ukrycie, i do tej, co miał Kang Taeshik. No wiecie, Kang, Kang Taeshik się wyłożył, a Sung od niego wziął tą umiejętność, ale w każdym bądź razie może on ukryć swój zapach, no wszystko, siebie i zapach, tylko jak Sung i Kang mogli się ruszać, biegać, bić, wszystko, to Ming się nie może ruszać, ale to w sumie nie jest aż takie złe, no bo tak jak sam Ming powiedział, jest on supportem, więc jakby Ruszanie dla niego nie jest jakoś mega kluczowe. W sensie zazwyczaj on stoi i po prostu rzuca buffy, daje supporty i tak dalej. Niestety ten kamuflaż nie zadziałał na króla mrówek, który go wykrył. Znaczy podejrzewam, że może przez jakieś emocje, które pokazywał Ming Byung-gyu, że tam zrobiło mu się trochę przykro, że Madonguk jest tak walony na dziurę i reszta teamu. Ale no król mrówek go wykrył. Został przez... Został... Znaczy chciałem powiedzieć źle. Król mrówek zabił Ming Byung-gyu, bo chciałem powiedzieć, że król mrówek został zabity przez Ming Byung-gyu, ale nie, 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 niestety nie. I łowca rangi A, który był kameramenem tam, kamerzystą, podczas całego Jeju Island Arc stwierdził, że mimo że on jest rangą A, nie wiemy czy był średnią, niską, wysoką, ale był rangą A, powiedział, że nie miałby w walce z Mingiem tak naprawdę najmniejszych szans. Czyli no Ming Byung-gu jest co najmniej na poziomie rangi A, jeżeli ten by nie miał szans, to podejrzewam, że załóżmy, jeżeli ten kameraman był niską rangą A, no to podejrzewam, że pewnie Ming był co najmniej na sile średniej. Chociaż on bez większych problemów zdawał się jeden na jeden wychodzić z tymi mrówkami, które były o randze A, więc myślę, że powiedział, że nawet jedną czy dwie może naraz podjąć, więc myślę, że taka średnia ranga A, jeżeli chodzi o siłę, co najmniej A. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, przy Ming Byung-gu i innych healerach, których będę w ogóle omawiał, sytuacja wygląda tak, że ja nie oceniam stricte ich siły, ale ich użyteczność, ich dokonania, bo wiecie, healerzy, jeżeli chodzi o siłę, no to odstają od rangi S, no to jest oczywiste, tak? Ale no tutaj chodzi głównie o ich użyteczność. Dobra, Ming Byung-gyu nie posiada przy sobie żadnego kwadracika, ponieważ o nim wiemy bardzo dużo, jeżeli chodzi o jego skillset, w sumie wszystko, co mogliśmy od niego zauważyliśmy. I teraz przejdziemy sobie do następnej postaci, którą jest Baek Yoonho. I szczerze, do Baeka Yoonho nie robiłem tak naprawdę w ogóle żadnego scenariusza. W sensie chciałem zrobić, ale stwierdziłem w sumie, że nie. Jedyne co zapisałem, że to jest koreański łowca rangi S, który jest mistrzem gildii Białego Tygrysa. Biały Tygrys, wiadomo, podchodzi, podchodzi od niego, ponieważ no Baek Yoonho po prostu zamieniał się w Białego Tygrysa. Coś ala Biały Tygrys, tak? No ale chyba Biały Tygrys to był. W każdym bądź razie Baek Yoonho jest specyficzną postacią do omówienia, ale zacznijmy sobie od początku. Bo ja tutaj, wiecie, lecę freestyle, tak jak przy Unkingu w poprzednim odcinku, tak sobie tutaj polecę freestyle przy Beru, bo, yy, boże, przy Baeku, Baeku, Baeku Yoonho, chyba tak się to odmienia. W każdym razie Baek Yoonho miał trochę takie flashbacki z Wietnamu, jeżeli chodzi o Jeju Island, ponieważ, no, poświęcił się dla niego Eunseok. Eunseok po prostu zmarł, żeby Ming i Baek mogli przeżyć, tak? Więc no, Baek Yoonho miał takie swoje trochę osobiste zatargi, tak? Z zatargi, zatarczki, zatargi chyba, z mrówkami, tak? No i generalnie Baek Yoonho On jest, właśnie mówię, specyficzny, bo niby o nim wiemy dużo, pojawia się on często, ale jednocześnie z jego siły nie wiemy aż tyle. Tak naprawdę lepiej wiemy o Ming Byung-gyu, bym powiedział, chociaż Ming Byung-gyu też yy, nie ma bezpośredniego rywala, no bo Akari Shimizu z poprzedniego odcinka no jednak nie zdążyła nawet użyć umiejętności healowania ani supportowania żadnej. W każdym bądź razie Baek Yoonho potrafi się transportować, yy, transport, trans, transportować, co ja gadam, potrafi się przemieniać, o, potrafi się przemieniać, chciałem powiedzieć transformować, potrafi się transformować w coś ala biały tygrys i on ma tam różne etapy. Zazwyczaj Baek Yoonho się powstrzymuje, to jest oczywiste, tak? No bo widzieliśmy, że na przykład, że sobie tylko ręce zmienia na takie jakby futro, włosy mu się zmieniają, ale w każdym bądź razie w jego ultimate formie jest on białym tygrysem, który jest, nie chodzi mi, że on jest w trybie berserka, że dostaje pierdolca, ale jest on totalnym kurna berserkiem, jeżeli chodzi o jego w ogóle siłę i to, co on potrafi. Bo tak, Baek Yoonho, gdy się nie powstrzymywał, nie, gdy się powstrzymywał, to tak jak używa, załóżmy, myślę, że około dwudziestu do trzydziestu procent swojej siły, przegrywa z Madongukiem, ale sprawia Madongukowi duże problemy. Powstrzymując się mniej więcej, nie wiem, nawet nie wiem, czy to była połowa jego siły, yy, był w stanie, no tak naprawdę, to jest ciężko stwierdzić, bo podczas walki sparingowej z japońskimi łowcami miał on na początku walczyć z Atsushim Kumamoto. Ja to ogólnie wszystko mówię z głowy, nie? Yy, więc jakbym się w czymś walnął, to mi dajcie znać. Ja to bardzo dziękuję wam. Yy, w każdym razie walczył on z Atsushi Kumamoto, chociaż walczył to za dużo powiedziane, bo szczerze mówiąc Atsushi Kumamoto yy, bardziej unikał jego ataków. W sensie Baek widać, że jego ataki były bardzo silne. Zresztą widać, że Baek bardziej polega na... Baek jest taki all around, wiecie, taki wszystko w jednym, że on jest szybki, jest bardzo silny, jednocześnie jest chyba wytrzymały i jest takim trochę, może być trochę zwiadowcą, bo Baek Yoonho posiada też fajną umiejętność, dzięki której na przykład mógł wykryć królową mrówek w tunelu, że wiedział, gdzie ona jest, taką, wiecie, zmysł takiej bestii, nie? Ale w każdym razie Atsushi Kumamoto unikał jego wszystkich ataków, z czego Atsushi Kumamoto był w stanie, według słów ra- łowców rangi S z Japonii, ale raczej oni nie kłamali, wyczyścić loch rangi B samemu. No Baek Yoonho wydawał się być od niego silniejszy, ale nie mógł go trafić i gdy Lim Tae-gyu i Madongu zostali pokonani, to no niestety nasz kochany Baek musiał walczyć z Kenzo Tanaką, który jest wysoką rangą S, i z Minoru Hoshiną, który jest najsilniejszą aktualnie średnią rangą S z w ogóle. Bo to są postacie, które omawiałem w poprzednim rankingu, więc możecie sobie wrócić. No i generalnie Baek został przez nich pokonany, ale dał dość, dosyć długą walkę, powiedzmy, no bo jak tam Sung sobie coś tam gadał, obezwładnił w międzyczasie Atsushiego Kumamoto, no to Baek tam walczył z tymi dwoma typami. Oczywiście tam jest taka, taka scena, że Baek powiedział, że gdybym nawet się przetransformował, chciałem znowu powiedzieć przetransferował, przetransformował, to oni by nas dalej pokonali, ale nie oszukujmy się, on to powiedział tylko i wyłącznie dlatego, że był z nimi Lim Taegyu i Madongu, którzy dostali na pizdę A podejrzewam, że gdyby Baek się przetransformował, to myślę, że on pokonuje Atsushiego Kumamoto, by go pokonał i mógłby komuś pomóc. W każdym bądź razie Cha Hae-In i Baek Yoonho tam byli, no szczerze, najsilniejsi, myślę, z tamtej ekipy, która tam była, chociaż trzeba oddać kredyty dla Kenzo Tanaki i Minoru Hoshino, że jednak fajnie sobie dali radę. Jeżeli chodzi o walkę sparingową, to chyba tyle, no ale mówię, Baek trochę tam z nimi walczył, trochę zajęło pokonanie go, z czego mówię, Kenzo Tanaka jest plus minus mniej więcej takim samym typem zawodnika jak yy, Baek, a Minoru Hoshino jest stricte na szybkość, więc Baek Yoonho był w stanie się im przeciwstawiać, a wiadomo, dwóch typów kontra jeden, no to zazwyczaj wiecie, a że oni są też silni ci z Japonii, no to wiadomo, jest jak jest. Yy, jeżeli chodzi o walki sparingowe, to tyle i tak naprawdę są jeszcze dwie sytuacje, które mogę omówić, mianowicie pierwsza to jest Jeju Island Arc. Bez większych problemów radził sobie z mrówkami, był w stanie ranić królową mrówek. Yy, mówię, to jeżeli przetransformował się w bestię, był totalnym berserkiem, ale warto zauważyć, że stwierdził, że on, Baek Yoonho, sam Baek Yoonho stwierdził, że Cha Hae-In, wiecie, wszyscy dostali boost od Ming Yu i on stwierdził, że Cha Hae-In na, z tymi boostami zabija dwa razy więcej mrówek niż Baek Yoonho, co dużo mówi o różnicy siły, bo nie oszukujmy się, dobra, Cha Hae-In trochę polegała na szybkości, ale jednak Baek Yoonho nie był też najwolniejszą postacią, nie oszukujmy się, tak? I Cha Hae-In zabija około, nawet może więcej, dwa razy tyle mrówek, co yy, Baek Yoonho. Dużo to mówi o, już mniej więcej można go przyscalować, wiadomo, że nie będzie na poziomie Cha Hae-In, będzie niżej, czyli od razu jest niższy od Goto Ryujiego. Zapraszam do poprzedniego rankingu, bo tam też omawiam te wszystkie postacie, do których się teraz odnoszę. I Baek Yoonho generalnie tak, został zblitzowany przez Beru, znaczy króla mrówek, ale to jest chyba oczywiste, to raczej nikt się nie spodziewał, że Baek Yoonho wyjdzie na króla mrówek i z nim wygra. Nikt nie wygrał, nawet Cha Hae-In czy Goto Ryuji, jedynie tutaj ja nie wiem, czy ja nie wrzucę tego odcinka przed dwunastym odcinkiem Solo Leveling, więc nie będę mówił, kto z nim mógł wygrać albo wygrał. Mm. No i jeśli chodzi o w sumie Jeju Island Arc, to nie ma tak naprawdę dużo informacji, bo okej, Baek Yoonho sobie radzi bez większych problemów z mrówkami, jest totalną bestią, ale wiemy mniej więcej, że Cha Hae-In zabija dwa razy tyle więcej mrówek niż on i to w sumie tyle. No i tam mówiłem, ten zmysł taki nie echo, nie wiem czy to echolokacja czy coś, ale wiecie, to będzie chyba pokazane w screenach, bo ja też mówię, pokazuję screen oczywiście. No i jeszcze taką jedną sceną jest to, że jak yy, spotkał Rakana, czyli monarchę bestii, no to się obsrał, ale to się nie ma co dziwić, bo Thomas Andre, czyli najsilniejszy aktualnie, chociaż nie wiem czy aktualnie, a co najmniej top jeden, top dwa aktualnie łowców na świecie, jeżeli chodzi o wiedzę z anime, no to Thomas Andre nie miał szans z monarchą bestii, chociaż kazał, chociaż wymusił na nim przetrans, przetransformowanie się, chciałem powiedzieć przetransportowanie znowu, przetransformowanie się do drugiej formy, co już bardzo dużo mówi, ale zresztą Thomas Andre jest łowcą rangi narodowej. I też miał naprawdę ciężki czas i można powiedzieć, że w pewnym momencie też się przestraszył, bo Rakan chciał go zjeść. Dobra, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeżeli chodzi o Opisy postaci. Ja zawsze tutaj zapominam, że muszę tier listę dograć. Dogrywam już dla was tier listę. I przed jeszcze tą tier listą chciałbym się już z wami pożegnać, bo na tier liście będzie szybkie pożegnanie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli chodzi o poprzedni ranking siły, to jesteście pojebani, jeżeli chodzi o wyświetlenie. Jesteście pojebani ludzie, naprawdę jesteście... No nie wiem, jak to opisać, no jesteście po prostu zajebiści. Dziękuję bardzo za obejrzenie i przechodzimy teraz do tier list. Dobra, witam was w tier liście. W każdym bądź razie jest ona trochę ciężka, bo tak, mamy tutaj postacie z poprzednich rankingów, więc zapraszam oczywiście do obejrzenia. Jeżeli chodzi o Eunse, dobra, zacznijmy od może Ming Byung-gyu, bo on będzie chyba najprostszy do omówienia. Ming Byung-gyu jest wiadomo w wysokiej randze S i zastanawiam się tak, bo no ciężko jest stwierdzić, bo tak naprawdę yy, no Ming Byung-gyu dawał wszystkim buffy i był strasznie pojebany i był totalnym kotem, ale szczerze mówiąc dałbym go tutaj, bo pokazał on wiadomo więcej od nich, bo o Keju to nie wiem za dużo, Kenzo Tanace troszeczkę i Atsushi Kumamoto też, Atsushi Kumamoto też troszeczkę wiemy, ale nie dużo. Baek Yoonho myślę, że tutaj mm, to jest mniej więcej, no szczerze myślałem, że Baek Yoonho jest mniej więcej na poziomie Choi Jong-ina przez chwilę, ale myślę, że Choi Jong-in jest still trochę silniejszy. No w sumie nie wiem, czy... Nie no, Baek chyba przed Ming Byung-gyu, szczerze mówiąc. Chociaż tutaj ciężko, to jest, to jest mniej więcej plus minus ten sam poziom. To już chcę wam powiedzieć, że to jest mniej więcej plus minus ten sam poziom, tu nie jest jakiś, tu nie ma jakichś wielkich różnic. Każda z tych postaci specjalizuje się w zupełnie czym innym i jest to, mówię, mniej więcej ten sam poziom, bo są zajebiści w tym, co robią. Ale no szczerze, ja zastanawiam się, czy Ming Byung-gyu powinien być tutaj, czy Ming Byung-gyu powinien być tutaj. Bo to jest trochę dziwne, bo Ming Byung-gyu jest najlepszym tak naprawdę supportem, jakiego widzieliśmy kiedykolwiek. Dobra, zaryzykuję i wpierdolę Ming Byung-gyu tutaj. Szczerze, bo to jest najlepszy support z tych wszystkich. Szczerze, bo tak, Kenzo Tanaka jest słabszy od Baeka Yoonho, to jest na pewno. Atsushi Kumamoto jest słabszy od Gotorujiego, wiadomo. Ale to są mniej więcej te same typy postaci. A Ming Byung-gyu jest najlepszym tak naprawdę healerem, jakiego widzieliśmy i supportem, więc dobra, daję go tutaj. To jest, to jest szczerze mówiąc kontrowersyjne, ale daję go tutaj. Jeżeli chodzi o, o Eun Seoka, to szczerze mówiąc tak. Eun Seok na, na pewno idzie na średnią rangę, ale na, pójdzie tutaj na sto procent. Bo tak, mm, no byłem w stanie dorównać powstrzymującemu się Baekowi Yoonho, no ale Ma Dong-wook go pokonał. Lim Taegyu też szczerze chciałem na początku dawać go do niskiej, ale dałem go do średniej. No i chłop się strasznie popisał, tak, podczas Jeju Island Arc. Na razie dam Eun Seoka tutaj, z racji na brak dowodów na jego siłę, bo on tak naprawdę może być silniejszy od nich wszystkich, nie oszukujmy się. Eun Seok może być silniejszy od każdego z nich. Od każdej z tych postaci, ale nie wiemy o nim wystarczająco na tyle, żeby po prostu móc to stwierdzić. Ten Ming Byung-gyu to chyba tutaj mnie będzie boleć, bo szczerze no, No ciężko stwierdzić, ciężko stwierdzić, ale mówię, jeszcze będę myślał o tym miejscu, bo to jest bardzo kontrowersyjne. Eunseok myślę, że mniej, no bo no na, na pewno pokazał więcej od nich, to na sto procent od nich też, od nich też, no J K ja też, ale K no na pewno jest silniejszy od Eunseoka i każdego z nich. Yy, no a oni pokazali dużo, dosyć dużo i też na takim poziomie, że na pewno Eunseok musiałby troszkę więcej pokazać. Baek Yoonho myślę, że git, bo Choi Jong-in jednak myślę, że no mógłby z nim wygrać i to tak, myślę, że to tak pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu dla Choi Jong-ina, a Baek, chociaż Baeka trzeba docenić, bo też jest w topce, jeżeli chodzi o siłę. Dobra, dziękuję bardzo za obejrzenie, dajcie znać, co sądzicie, bo według mnie jest to na razie najbardziej kontrowersyjna tier lista na tym kanale. Dobra, dziękuję bardzo za obejrzenie, siemano, jeszcze raz dziękuję za wszystkie wyświetlenia i wszystko, jesteście popierdoleni, jeszcze raz to powiem. Dziękuję bardzo i do następnego, siemano.